Po dwuipółletniej przerwie spowodowanej pandemią na dębickich obiektach sportowych odbyły się Ogólnopolskie Mistrzostwa Lekarzy w Pływaniu. Podczas uroczystego otwarcia lekarzy przywitał burmistrz Dębicy Mariusz Szewczyk.
Cały czas ta organizacja jest tutaj w Dębicy. Myślę, że po tym czasie takiego lockdownu spotykamy się po raz kolejny i myślę, że to będą następne mistrzostwa, które znów zapiszą się w kartach historii Dębicy. Promocja obiektów sportowych, są reprezentacje z całego kraju. Myślę, że tylko się cieszyć.
Zawody zorganizowane zostały po raz 16 przez lekarza medycyny Janusza Bieniasza.
Trudne zadanie, bo w 3 tygodnie ja zorganizowałem. Decyzja była w połowie września, ale udało się organizacyjnie. No, frekwencja jest niestety pandemiczna, czyli praktycznie połowa koleżanek i kolegów przyjechało. No niestety był taki okres, że było ponad 100 pływających lekarzy, no dzisiaj jest tylko 35, no i tam kilka dzieci, bo tradycja jest, że w Dębicy również pływają rodziny, dzieci, medyków.
Rywalizacja odbyła się w czterech sesjach. Po każdej z nich następowała dekoracja zwycięzców. Uczestnicy zawodów wzięli także udział w konferencjach naukowo-szkoleniowych.
Bardzo ciekawy wczoraj był wykład pana doktora Marcina Kuneckiego z oddziału kardiologii, również o suplementacji diety u pływaków mówił pan magister Klekot z Olimp Labs, głównego naszego sponsora. Na dzisiaj jest jeszcze ciekawszy wykład pana profesora Maciejczaka o chorobie zwyrodnieniowej kręgosłupa i również o suplementacji w sporcie będzie mówił pan magister Jaszcząb.
Na zawodach obecny był także wiceprezes Okręgowej Rady Lekarskiej w Rzeszowie Radosław Maksymowicz.
Jest to jedyny w okolicy, jeden z niewielu takich obiektów, który posiada pełnowymiarowy basen. Dębica jest znana z tego, że ma właśnie basen, który spełnia wymogi takie, dzięki którym można takie zawody zorganizować. A drugą rzeczą jest na pewno dobra atmosfera, którą w tym rejonie ma organizator.
Zarówno współorganizatorzy, zaproszeni goście podkreślali dobrą atmosferę panującą na zawodach i chwalili dębickie obiekty sportowe.
Obsada jest trochę słaba, słabsza niż przez wiele, wiele lat. Przyzwyczailiśmy się, że około 100 osób tutaj nawet przyjeżdżało. W tym roku jest 1/3 tego, więc to jest naprawdę mało, ale gdybyśmy tych zawodów nie urządzili, to prawdopodobnie odeszłyby sobie już w niepamięć, bo to jest tak, że jak się coś nie odbywa, to znaczy, że tego nie ma.
Cieszę się, że udało się to zorganizować. Fajnie, że znowu zapał odgrywał tu największą rolę i dobrze, że konferencja naukowa się odbywa, bo to jest bardzo ważny element.
Fantastyczna impreza, fantastyczni ludzie, organizator pan Janusz Bieniasz, fantastyczny człowiek, który pomimo pandemii, pomimo trudnej sytuacji krajowej nie zaniechał organizacji tych mistrzostw, nawet biorąc pod uwagę, że może zgłosić się niewielka ilość uczestników, ale doszedł do wniosku, że warto, nawet dla tej garstki. Przyjeżdżają ludzie z całej Polski, mamy zawodników, którzy mają ponad 80 lat i przyjeżdżają za każdym razem, są zachwyceni tym miejscem.
Zjechali do nas akurat medycy z całego kraju. W tym roku akurat reprezentacja jest troszeczkę mniejsza niż w latach ubiegłych, natomiast jest to 16. edycja. Cieszę się i dziękuję tutaj organizatorom i panu Januszowi Bieniaszowi, i panu dyrektorowi Zespołu Opieki Zdrowotnej w Dębicy, panu Przemkowi Wojtysowi, że właśnie tą tradycję kontynuują i przyciągają tutaj właśnie medyków z całej Polski i promują raz Dębicę, powiat dębicki i nasze piękne Podkarpacie.
Prawdopodobnie w przyszłym roku Mistrzostwa Lekarzy nie odbędą się tylko w pływaniu, ale także innych dyscyplinach sportowych.